Dzień dobry, proszę Państwa. Wiem, że zbliżają się mecze reprezentacji, ale chciałbym się jeszcze podpiąć pod pewien klikalny temat, czyli Liga Mistrzów, losowanie fazy ligowej Ligi Mistrzów. Zatrudniłem swojego grafika ponownie, nawet nie grafika, bo po tym, co on zrobił, to raczej graphic designera oraz człowieka od C G I zaawansowanego, aby zrobił mi tablicę interaktywną. No i proszę, proszę, coś takiego powstało. E, tutaj są, są, są zespoły, są loga tych zespołów i można je przeciągać i dawać na konkretne miejsca, tak? No i dzisiaj będę sobie właśnie dawał te zespoły, przeciągał na konkretne miejsca, a w styczniu, czy tam w lutym, zweryfikuję, czy dobrze przeciągałem. Tak więc bez przedłużania zaczynajmy. Dobra, więc na początek sobie zaczniemy od Lecha Poznań. Taki żarcik. Yy, zaczniemy od sobie starych, dobrych, radzieckich tworów. Kairat Almaty. Tutaj wam się gdzieś wyświetli, z kim oni grają, natomiast ja mam to widoczne w tym miejscu, więc będę tutaj spoglądał. Real Madryt, Inter, klub... Po co, po co ja to czytam? Po co ja to czytam? Prawdopodobnie zajmą ostatnie miejsce w lidze, więc o, tam w, tutaj. Następnie jest Pafos. Pafos, też mocny zespół, też mocny, no ale tuż obok Almat. Proszę bardzo. Newcastle United. No aż kusi. Kusi dać tutaj obok Almat. Stracili Izaka z tego, co widziałem. Poszedł oficjalnie, znaczy nieoficjalnie, ale here we go padło, że idzie do Liverpoolu. No, a z tym here we go to też różne historie są, ale bez Izaka prawdopodobnie będą grać. Kupili jakiegoś Niemca za gruby szmal na, na atak. To chyba jakiś losowy transfer z Football Managera. Myślę, że gdzieś tutaj, w bliżej dwudziestego czwartego miejsca, ale jednak złapią się na, na tę kolejną rundę. Te, te play-offy, czy jak to się tam nazywa. Po srokach niczego wielkiego bym się nie spodziewał, ale z kim oni grają? Barcelona, P S G, Benfica. No, z Barceloną przegrają, z P S G przegrają, z Benficą jakiś remis, a potem to już z górki. Athletic Club. No raczej nie, raczej nie, raczej tutaj. Karabach. No to również tutaj. Karabach Agdam. Chociaż grają Chelsea, Liverpool, Frankfurt, Benfica. Nie, nie, oni to wszystko przegrają. Dobra, eee, lecimy tak. Ten śmieszny klubik z Belgii, Union S G, no to również tutaj. Galatasaray, Liverpool, Manchester City, Atletico Madryt, Frankfurt. No te pierwsze mecze to zabójcze. Jak oni tam przetrwają, z tych pierwszych czterech meczów wywiozą na przykład no, tak z jeden punkt, to będzie git. No myślę, że Galata może gdzieś tutaj się zakręcić. Tak samo Monaco. Pogba gra w Monaco, pamiętajcie, trzeba kibicować Monaco. Pogba jest fajny. I fajnie jakby zakończył karierę w miarę szybko, to bym zrobił o nim odcinek. Kopenhaga to również raczej nie, nie powojują. Marsylia. Mason Greenwood w Marsylii. Naczelny żonobijca. Lubię go. Lubię go.
Nie wiem, kto tam jeszcze gra w tej Marsylii taki sensowny. Dobra, sprawdziłem. Gra tam jeszcze Aubameyang. No, myślę, że psim swędem się tutaj załapią. Bodo Glimt, no to również dyntka. Slavia Praga, też, też. Ile tu już mam zespołów? Osiem. Olympiakos, Olympiakos. No, ostatnio dużo oglądam Ligi Greckiej, ale no, nic z tego nie będzie. Sporting Lizbona. Tak patrzę na te kluby, które jeszcze zostały. No i wszyscy odpaść nie mogą, więc uznajmy, że Sporting przejdzie dalej i dopiero po tej fazie następnej odpadnie. Napoli. No to myślę, że Napoli mm, z Hojlundem na ataku, no chyba to będzie chodziło. Chyba to będzie chodziło i nawet dałbym, że zajmą miejsce w top osiem. Jeszcze ze Scottem McTominayem, Boże, Kolonia United. Ajax. Ajax wejście w sezon ma takie dość przeciętne jak na standardy holenderskie, więc no prześlizgną się, tak to widzę. No jak Ajax to i P S V. Tottenham. Czy Thomas Frank wyczaruje coś z kogucików? Ostatnio się popisali z Bournemouth całkiem ładnie. Ostatnio, czyli wczoraj, czy tam przedwczoraj. Ale oni grają z Borussią Dortmund, z P S G, z Villarreal. No, banalny mają ten terminarz, więc myślę, że nawet na, jak na ich standardy, no, nie zepsują tego. Nawet logo im zrobię trochę większe, żebyście widzieli, że to jest na pewno Tottenham. Dobra, lecimy dalej. Club Brugge. No i tutaj chyba trzeba już powoli dopinać wszystkie zespoły, które spadają. Mamy dziesięć klubów jak na razie. Jeszcze dwa. To się kogoś tam dorzuci. Dorzuci się Frankfurt, o pyk, i kogoś z topu. A, no wiem kogo. O, Bayer Leverkusen. Co prawda Ten Hag fajną tą maszynkę buduje. Fajną, fajną. Widziałem właśnie, że ostatnio wygrywali trzy jeden, grając w przewadze zawodnika i remisowali ten mecz trzy trzy, ale to wiadomo. No, pamiętacie, w United jak był Ten Hag, początki też były ciężkie, a potem jak to kliknęło, to Manchester śmigał, aż miło było oglądać. I tak samo będzie z Bayerem. Trzeba dać dużo czasu Ten Hagowi, dużo, dużo czasu i kolejny raz Bundesliga będzie wygrana. Dobra, czyli ten ostatni koszyk zespołów, które odpadają, mamy zakończony. Możecie się tutaj przyglądnąć. Loga są trochę małe. Teraz tak, lećmy dalej, lećmy dalej, proszę Państwa. Villarreal, Manchester City, Borussia, Juventus. Oj, ciężki, ciężki mają ten terminarz, ale oni sobie poradzą. Tutaj z Manchesterem City jakiś remisik wpadnie, z Borussią jakaś wygrana, z Juventusem pewnie przegrają, z Leverkusen pewnie wygrają. No, na luzie, na luzie. Górna połowa, zakręcą się w okolicach tego jedenastego, dwunastego, trzynastego miejsca ewentualnie, tak to widzę. No Juventus też tutaj. Atalanta. No oprócz Chelsea i P S G to oni grają, no z nikim nie grają, więc na luzie. Benfica. No Benfica trochę ciężej już. Benfica trochę ciężej. Tak się zastanawiam, czy, czy by tutaj nie podmienić kogoś. Kurde, no może ten Atleti jednak nie będzie taki zły. Dobra, robię podmianę. Podmieniam Athletic Bilbao z Benficą. To jest tak zwany dynamiczny odcinek. Atletico Madryt, patrząc po obecnej formie, to raczej nawet nie, wy, nie wyjdą z tej fazy ligowej, ale to dopiero parę meczy minęło, meczów.
Więc oni się prawdopodobnie rozkręcą. Diego Simeone jest niezabijalny, niezatapialny. No i psim swędem właśnie gdzieś tam w okolicach dwudziestego miejsca przejdą sobie dalej, potem trafią na jakichś Jaśków, ograją ich i skończą w jakimś ćwierćfinale. Kontrakt z Diego Simeone zostanie przedłużony na kolejne dwadzieścia lat. Dobra, tu mam Leverkusen Bayer, ale tu już powiedziałem, co miałem powiedzieć o drużynie Ten Haga. Arsenal, Arsenal. No Arsenal chyba w top osiem. Arsenal w top osiem. A jak nie będzie Arsenal w top osiem, to Arteta do zwolnienia. Tak samo jak ligi nie wygra. Do zwolnienia. Barcelona. No chyba też w top osiem. No niestety krętacze, finansowi krętacze, wydają się być całkiem mocni. Sędziowie jeszcze pomagają, to żartuję, nie pomagają im. <clears throat> Oprócz tego meczu wczorajszego. Yy, Borussia Dortmund. Borussia Dortmund. No chyba też. Psim swędem się prześlizgnął. No i teraz pasuje wykończyć to top osiem. Ja to widzę tak. Chelsea. Chelsea to w ogóle będzie gdzieś wysoko. Z kim oni grają? Tak, mają Barcelonę, Bayern, a potem Benfica, Atalanta, Ajax, Napoli, Pafos i Karabach. To drugie pierwsze miejsce, albo trzecie w najgorszym wypadku dla niebieskiej części Londynu. Inter? No Inter to chyba ciężko będzie. Dam go tutaj, na dziewięć dwadzieścia cztery. Oczywiście Liverpool, chociaż nie grają jakoś wybitnie, ale są skuteczni i punktują. I kończąc to top osiem, trzy drużyny jeszcze tam są potrzebne. No to chyba P S G. Wypoczęta drużyna z Paryża, niezmęczona ligą, jak całe życie. No Real Madryt i Bayern. A Manchester City tutaj, tutaj. I to też tak w połowie tej stawki. Przeciętny Manchester City, tak to widzę w tym sezonie. No, tak jeszcze myślę, czy by tutaj można było coś zmienić, ale ja jestem gotowy dać sobie uciąć rękę, że to się tak właśnie skończy. Ponieważ jestem super e, specjalistą od Ligi Mistrzów, Ligi Angielskiej i każdej innej ligi, jaką sobie tylko można wyobrazić. No, także to, na dzisiaj to by było tyle. Oczywiście możecie wpisać w komentarzach, jak wy to widzicie i z czym się nie zgadzacie. No ja się żegnam. Żegnam. Żegnam.